Dariusz, a jak wygląda obecnie wasza trasa rockowej przygody?
No, drugiego maja gramy w Gdańsku, e, potem szesnastego w Lublinie, siedemnastego Warszawa.
trzydziestego maja w Szczecinie, potem siódmego czerwca w Poznaniu.
Ale ja Dariusza pytałam.
A, okej.
Okej. E, czternastego w Krakowie i piętnastego we Wrocławiu.
I tak sami jeździcie na te koncerty?
Nie, nie no, z ekipą jeździmy, jest nas kilka, kilka osób.
Ale daj się Dariuszowi wypowiedzieć.
<laughs> No, no, okej.
No tak, kilka osób jest więcej, no.
A w Krakowie gdzie nocujecie?
Pewnie w jakimś, w jakimś hotelu, chyba, jak, jak, jak zawsze.
Tak jak zawsze, no.
A macie jeszcze jakieś miejsce w pokoju? <laughs>
Wiesz co? Nie, chyba mamy, chyba mamy komplet, także nie, raczej nie mamy miejsca, no.
To może po koncercie pokazałabym wam Kraków, znaczy ty, Mateusz, rozumiem, że pewnie będziesz wolał odpocząć po koncercie.
<laughs> Nie, spoko, bo y, ja dobrze znam Kraków, także nie ma, nie ma potrzeby. Dzięki, no.